Na pewno nie raz i nie dwa zdarzało Ci się szukać złotego środka dla układu elementów sklepu na poszczególnych szerokościach ekranu. Dzięki Storefrontowi będzie to teraz jeszcze łatwiejsze. W poprzednich wersjach szablonu ilość wyświetlanych produktów w jednym rzędzie, na przykład na liście danej kategorii, była na stałe zakodowana w szablonie albo niekontrolowanie zmieniała się ze względu na szerokość ekranu urządzenia, na której kupujący oglądał Twój sklep. Storefront umożliwia Ci pełną kontrolę i dokonywanie zmian w tym obszarze za każdym razem, kiedy chcesz. Przejdź do edycji strony, na przykład z listą produktów w kategoriach, edytuj moduł Lista produktów i samodzielnie ustaw liczbę produktów w wierszu ze względu na rodzaj urządzenia. Zapisz zmiany i zobacz, jak Twoje produkty prezentują się na różnych szerokościach ekranu. Pamiętaj, że możesz tworzyć wiele wersji tego modułu i wprowadzać różne ustawienia na różnego rodzaju listach produktowych, na przykład na liście wyników wyszukiwania, na liście produktów z kolekcji czy na liście produktów promocyjnych.